Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, powiem wam, po ostatnim to moim doświadczeniu, jak widzę, ludzie, uważam, myślę, że ci, którzy mieli być obudzeni, to już zostali obudzeni. Naprawdę, słuchajcie, nie widzę, nie widzę w ogóle jakichkolwiek przejawów tego, żeby oni się tu, słuchajcie, po prostu jeszcze mogli ocknąć. No nie widzę po prostu tego. Jeszcze idą w gorszą stronę zaufania temu rządowi, światu. To jest totalna katastrofa, wam powiem, naprawdę. Także mm, czy sens jest się modlić? Bóg pokazał mi to chyba, że nie wiem, czy to sens jest się o nich modlić. Modlę się nadal dalej, naprawdę modlę się, słuchajcie. Ale no po prostu jestem, jestem tak jakby trochę niezdołowana, bo dalej widzę, zostawiam to Panu Bogu to wszystko, ale widzę kompletnie po prostu, że jest totalna katastrofa. I nic chyba z tego już więcej nie wyjdzie. Tutaj to, co już chyba było. Kogo Pan Bóg chciał obudzić chyba, to ocknął. Jedynie może ocknąć tylko jeszcze, słuchajcie, e, że tak powiem, e, tak sobie myślę, ocknąć tylko niewierzących. Wierzących już chyba nie ocknie. Ci, co mieli, to już wszystko swoje, słuchajcie, to naprawdę wzięli e, i będą brać jeszcze kolejny raz, więc znak bestii ich, e, te chipy może, czy tam nie chipy, po prostu będą e, ewidentnie to po prostu, słuchajcie, oni to wszystko wezmą. Jak teraz wzięli, to już też później wezmą, naprawdę. Niektórzy się ocknęli już wcześniej, ale teraz to nie wiem, czy się ockną. Także mm, bądźmy gotowi naprawdę, bo słuchajcie, naprawdę zbliża się naprawdę mega, mega tutaj yy, ten czas naszego pochwycenia i bądźmy czujni. Naprawdę tutaj taka też dziewczyna, taka też taka jest, która y, bardzo pobudza ludzi, by właśnie mogli się ocknąć. Eee, myślę, że z jednej strony, że dobrze, że tam zrobiła to, co tam, że, że zostawiła te wszystkie swoje prace i w ogóle, bo to też jest, wiadomo, dla niej może być plus, bo wtedy dzięki temu może na przykład być bardziej bliżej Pana Boga i, i, i słyszeć tak samo jego głos, więc tak samo to mimo wszystko to jest plus, no ale mamy, każdy ma swoją y, drogę, ścieżkę w tym, w czym jest. Także słuchajcie, bądźcie naprawdę blisko Pana Boga, bądźmy, módlmy się. Ja tak samo się też tu muszę jeszcze, słuchajcie, każdy się musi pilnować. Pilnujmy się, naprawdę pilnujmy się. To jest czas pilnowania swojej duszy. Aby nikt nie zabrał ci twojej korony, bo jak wiecie, aż będzie pięć koron, słuchajcie, pięć koron i ci, którzy tęsknili za Bogiem przy tym pochwyceniu, czekali na pochwycenie, to będzie jedna nagroda, że czekali na pochwycenie. Więc jeżeli ty już o pochwyceniu wiesz i widzisz, jakie są tego skutki, że po prostu chcesz już tam być, to po prostu będziesz miał taką koronę, słuchaj.
Więc po prostu musimy się tego, słuchajcie, trzymać, naprawdę. Bo nic tam innego nie zostało. Nic innego nam nie zostało, jak tylko po prostu słuchać się Pana Boga i Jego, i Jego, Jego drogi. Także to by było, słuchajcie, na tyle. Będę kończyła i do usłyszenia z Bogiem. Trzymajcie się naprawdę cieplutko. Bardzo cieplutko się trzymajcie i widzimy się, mam nadzieję, już tam.